Wiosna w marcu? Proszę bardzo, do Gruzji. A jak przyjedziecie do Gruzji, to możecie zobaczyć takie miasteczko. No, tylko uwaga, to naprawdę jest Gruzja, a nie Toskania. Pomimo, że z końcem XVIII wieku właśnie Toskańczycy budowali to miasto. Zachowały się mury obronne, akurat nie z tej strony, ponad 2,5 kilometra, kilkanaście z 28 baszt. Miasteczko jest po liftingu kilkanaście lat temu i jest jedną z perełek gruzińskiej turystyki.
ხო არა, ეხლა რახან ისინი არ არიან.
No a jeszcze z boku widoki. Z tyłu Kaukaz, w dole pola winne, sady, sady poniżej, a miasteczko Signaghi powyżej. Gruzja is good.